Renta na zwiększone potrzeby po wypadku ma na celu pokrycie dodatkowych kosztów wynikających z konieczności przystosowania się osoby poszkodowanej do nowych warunków życiowych po wypadku. Przysługuje osobom, które na skutek wypadku doznały trwałego uszczerbku na zdrowiu, co znacznie zwiększyło ich codzienne wydatki oraz potrzeby. Może obejmować zarówno koszty leczenia, rehabilitacji, specjalistycznej diety, dojazdów, opieki lub korzystania ze sprzętów ortopedycznych. Aby uzyskać rentę, poszkodowany musi udowodnić, że jego potrzeby rzeczywiście się zwiększyły oraz nastąpiło to na skutek wypadku. Może to udowodnić na przykład zaświadczeniem lekarskim. Wysokość renty będzie uzależniona od specyficznych potrzeb i ponoszonych kosztów przez osobę poszkodowaną. Wszystkie te koszty należy udokumentować oraz potwierdzić dokumentacją finansową, kosztową, rachunkami, fakturami lub oświadczeniami.